Piątkowa poranna pętla rajdu Finlandii pozbawiła szans na dobry wynik 1/3 załóg startujących autami Rally 1. W najbardziej widowiskowy sposób jazdę na dzisiaj zakończyli Esapekka Lappi oraz Janne Ferm. Finowie wypadli z trasy na piątym odcinku specjalnym i nie powtórzą swojego sukcesu z sezonu 2017. Wcześniejszy odcinek był katastrofalny dla ekipy M-Sport Ford. Najpierw po twardym lądowaniu pojawiły się problemy z jednostką napędową u Otta Tanaka oraz Martina Järveoji. Estończycy wycofali się kompletnie z rywalizacji w tegorocznym rajdzie. Na tej samej próbie jazdę zakończyli także Pierre-Louis Loubet i Nicolas Gilsoul. W ich przypadku była to kwestia zderzenia z drzewem. Większych problemów nie ma za to w Toyocie. Elfyn Evans pilotowany przez Scotta Martina zajmuje drugą lokatę po 5 OS-ach. Trzy próby z czterech tej pętli padły łupem liderów klasyfikacji generalnej. Kalle Rovanperä z Jonne Halttunenem dzięki temu mają pewne prowadzenie nad konkurencją. Spokojny początek dnia zanotowały polskie załogi. Startujący w barwach Orlen Teamu Miko Marczyk z Szymonem Gospodarczykiem zjeżdżali do serwisu z 12. miejscem w WRC2. Po trzech odcinkach specjalnych na ósmej lokacie w ramach WRC3 znajdują się Marek Paciorkowski i Kamil Heller. Wszystkie próby tegorocznego rajdu Finlandii możecie oglądać na żywo w Motowizji. Na transmisję z drugiej pętli piątku zapraszamy od 13:30.